Monika Laskowska, T V Reklama, jest ze mną Karolina Dumała, finalistka Miss Elite dwa tysiące dwadzieścia, nie tylko finalistka, ale również zwyciężczyni Miss Mediów Społecznościowych. Gratuluję.
Dokładnie, dokładnie, dziękuję bardzo. Y, Ten tytuł jest dla mnie szczególnie ważny. Chciałabym podziękować za to wszystkim moim obserwatorom, y, ponieważ to dzięki wam jestem tutaj, to dzięki wam y, mogę tutaj być, y, mogę nosić tą szarfę i ten piękny diadem. Y, Dziękuję wam. Y, Pamiętajcie, że dopóki wy jesteście, ja również będę zawsze z, z wami. <laughs> Aż mi się głos trzęsie, jestem w szoku.
Ogromne emocje, nie dziwię się wcale, ale wiem, słuchajcie moi drodzy, wiem, że Karolina się, e, spotkałyśmy się kilka dni temu, jak miałyście próby. E, Karolina bardzo się denerwowała, czy, czy przejdzie dalej, czy, czy wygra coś. E, ja cały czas mówiłam, że każda z was jest wygraną, ale jednak udało się.
Udało się, udało się, chociaż do tej pory, szczerze mówiąc, nie do końca w to wierzę, ale tak.
Ale powiedz mi, nogi się trzęsły podczas e, ogłoszenia werdyktu?
Był, był taki moment, szczególnie wtedy, gdy usłyszałam numer pierwszy i, i...
Ale o co chodzi? Ma-, mam wyjść?
O co chodzi, o co chodzi, czy to błąd?
No i powiedz mi, jak emocje? Ogromne, olbrzymie. E, spodziewałaś się czegoś więcej, czy chciałaś w ogóle cokolwiek, jakąkolwiek nagrodę?
Szczerze mówiąc, każda, nawet najmniejsza nagroda cieszy mnie bardzo. Nie spodziewałam się w ogóle, że dostanę w ogóle jakikolwiek tytuł. Jest to mój pierwszy konkurs piękności. Jestem naprawdę zaszczycona tym, że w ogóle mogłam wziąć udział, że mogłam stanąć w szeregi z tak cudownymi dziewczynami, e, że w ogóle zo- dostałam się do finału, to dla mnie naprawdę wiele znaczy.
A co było najtrudniejsze podczas przygotowań?
Co było najtrudniejsze? Myślę, że najtrudniejsze było zderzenie się z próbą generalną, na której scena okazała się dużo mniejsza niż na próbach, e, a do tego sprzęt, który został ustawiony na scenie, e, ograniczył nas bardzo i pozmieniał totalnie większość choreografii, więc mieliśmy z dziewczynami utrudnione zadanie, dlatego wielki szacuneczek e, też dla reszty dziewczyn.
Ograniczą miejsce. A opowiedz mi, em, jak inne dziewczyny? Też nogi im się trzęsły, wspierałyście się, trzymałyście się za ręce. Jak to wyglądało?
Wspierałyśmy się bardzo na backstage'u cały czas, y, motywowałyśmy się przed wyjściem i pomagałyśmy sobie wzajemnie, więc y, bardzo cieszę się i gratuluję dziewczynom, które wygrały.
Powiedz mi, co ta wygrana zmieni w twoim życiu?
Um,
<laughs> Czy coś się zmieni? E, czy brałaś udział w konkursie i na pewno miałaś jakieś plany z tym związane. Czy nie myślałaś w ogóle, chciałaś wziąć udział w konkursie, po prostu potraktowałaś to jako przygodę, czy jednak były jakieś plany?
E, Zrobiłam to głównie dla moich e, fanów. Ciężko mi to przechodzi przez usta, bo do tej pory nie wierzę, że moje życie w ten sposób się potoczyło. Ale to oni namówili mnie głównie do tego, żebym wzięła udział i spróbowała. I więc chciałam to zrobić dla nich i ten tytuł dedykuję im również, więc to dla nich, tak.
Cudownie. A jak z tymi planami? Czy coś e, będzie później? Czy myślałaś o tym, że ten tytuł zobowiązuje cię, zobliguje cię do czegoś? Czy po prostu zobaczysz, jeszcze nie wiesz, co będzie dalej w związku z tym tytułem?
Jest to Miss Fundacji Dobroczynnych. E, Cały konkurs jest e, ideą charytatywną, a ja zawsze lubię wspierać takie akcje, więc bardzo podoba mi się ta idea i chciałabym jak najbardziej wspierać e, całą Fundację Miss Elite e, i, i pomagać jak tylko będę mogła, więc tak, myślę, że to będzie też duży obowiązek e, i dużo różnych ciekawych projektów e, wraz z Elite Club Monaco. Także.
Czy ktoś e, cię dzisiaj wspierał? Czy był ktoś na widowni? Czy po prostu zdalnie, z odległości ktoś cię wspierał?
No dzisiaj niestety zdalnie, niestety ym, odległość i brak czasu nie pozwoliła y, moim bliskim na dotarcie.
Ja cię wspieram bardzo, cały czas cię wspierałam, krzyczałam najgłośniej.
To, a to dziękuję bardzo.
<laughs>
To dziękuję bardzo, mi miło. Ja już nawet nie słyszałam z tych emocji, tych wszystkich krzyków. Wchodzi się na scenę i tak naprawdę nie pamięta się o, o niczym, zamyka się w tym cudownym świecie i
Tak wygląda scena.
tak, uwielbiam to uczucie.
Światła i ten świat, w którym jesteś.
Tak.
Moi kochani, gratuluję jeszcze raz Karolinie serdecznie. Mam nadzieję, że twoje e, następne kroki będą również w konkursach, bo świetnie sobie poradziłaś. E, I to, że chcesz wspierać jeszcze mm, potrzebujących, to jest naprawdę bardzo dużym atutem.
To cieszę się.
Życzę ci dalszych sukcesów. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.